Czy pamiętacie, jak nasze babcie mówiły o tym, żeby nie siadać na ziemi, nie siadać na betonie, bo możemy dostać wilka? I wyobraźcie sobie, że właśnie pod tym wilkiem między innymi tkwiła, yy, kryła się rwa kulszowa. To ten ból był określany, to właśnie ryzyko yy, stanu zapalnego nerwu kulszowego kryło się pod sformułowaniem dostaniesz wilka. Nie wiem, czy pamiętacie, one również narzekały na to, że bolą nas korzonki. Korzonki to co? To był właśnie dolny odcinek kręgosłupa, czyli lędźwia. One po prostu narzekały na bóle w, w odcinku, na odcinku lędźwiowym, bo tam też zaczyna się nerw kulszowy, który jest najgrubszym nerwem w naszym organizmie. Bo wyobraźcie sobie, że jest tak gruby jak ołówek. Gruby, prawda? Tutaj mm, przypomnę, że jeśli interesujecie się zdrowiem od innej strony, zachęcam oczywiście do subskrypcji, do lajkowania, żebyście gdzieś nie zgubili mnie w tym ogromnym świecie YouTube'a. Ale wracamy do objawów rwy kulszowej. Więc tak jak powiedziałam, nerw kulszowy rozpoczyna się od, na odcinku lędźwiowym, na odcinku lędźwiowym i tam też dochodzi do tego stanu. A on biegnie sobie przez nasze pośladki w dół, po tylnej części nogi, przez piętę, nawet do, przepraszam, do dużego palucha. Stan zapalny tego nerwu w zależności od zaawansowania może być tak ogromny, że ten ból będzie nam promieniował aż do tego palucha. W innych przypadkach może być lżejszy, <clears throat> czyli kończyć się na przykład pod kolanem. <clears throat> Pojawia się nagle. To jest po prostu, to jest coś takiego, że na przykład kładziemy się spać, wszystko jest ok, budzimy się rano i nie możemy się obrócić. To jest tak potworny ból, jak porównywalny do tego, że w momencie, kiedy chcecie się obrócić, to tak jakby was ktoś prądem poraził. To jest tak promieniujący ból. Najczęściej ten ból zaczyna się no, u jednych na odcinku lędźwiowym, ale, naj, ale częściej w okolicy podpośladkowej i biegnie po tylnej części nogi. <clears throat> Inni mówią, że jest to mrowienie, dla innych będzie to drętwienie, dla jeszcze innych to będzie takie kłucie, pieczenie. To wszystko są objawy stanu zapalnego nerwu kulszowego. Ta rwa kulszowa oczywiście utrudnia niezmiernie życie, bo nie możemy się obrócić. Jeśli chcemy dokonać, chcemy się skłonić, to to ból się pogarsza. Jeśli, nie daj Bóg, chce się nam kichnąć lub kaszlnąć, to jest prawie niemożliwe, bo ten ból jest przeogromny. Więc takie wszystkie czynności, chodzenie, stanie, to wszystko są, są to czynności, które ten ból potęgują. Czyli tak na, naprawdę najlepiej czujemy się w pozycji leżącej i nieruchomej, bez, bez obracania, bez niczego.
Do stanu zapalnego dochodzi, bo na przykład mięśnie są przeciążone w znacznej mierze do tego odcinka lędźwiowego, bo doszło do ucisku uszkodzonego krążka międzykręgowego na tym odcinku. Więc przyczyn naprawdę jest sporo, ale o przyczynach w innym filmiku. Tutaj się koncentrujemy absolutnie na objawach. W skrajnym przypadku może nawet dojść do tego, że będziemy mieć problemy z oddawaniem moczu i z wypróżnianiem się. Może dojść do nietrzymania moczu wręcz z powodu tego bólu lub też na przykład z zaparć, bo nie będziemy mogli w stanie, nie będziemy w stanie się wypróżnić. Ale mówię, to są naprawdę skrajne przypadki. Ból trwa długo, bo nieleczony może trwać nawet do kilku tygodni, cztery sześć tygodni w skrajnych przypadkach. Co jeszcze? Utrudnia nam niezmiernie życie, bo tak naprawdę nie jesteśmy w stanie nic zrobić, kiedy doznamy tego stanu zapalnego. Niestety rwa kulszowa wraca. Raz dojdzie do stanu zapalnego, to ten stan zapalny gdzieś tam, jeśli nie będziemy ostrożni, może się po-, ponownie pojawić. Pojawia się najczęściej u osób w wieku czterdzieści, w wieku średnim czterdzieści plus, ale kobiety w ciąży też mogą na niego narzekać, czyli powiedzmy kobiety młodsze niż czterdzieści lat. Myślę, że to o objawach pokrótce naprawdę wszystko. To wystarczy, żeby pójść do lekarza, bo tak jak powiedziałam, no czasem zdarza się, że przyczyną tej rwy kulszowej jest nie stan zapalny tego nerwu, ale przyczyna jest poważniejsza, dlatego warto się skonsultować z lekarzem i zobaczyć, czy coś innego się nie kryje za tą rwą kulszową. A tymczasem to chyba wszystko i pamiętajcie, co nasze babcie mówiły, nie siadać na ziemi, nie siadać na betonie, bo możecie dostać wilka. I myślę, że to była stara, ale naprawdę bardzo prawdziwa maksyma. Życzę Wam wszystkim dużo zdrowia, miłego dnia. Zachęcam do lajkowania, subskrypcji i do zobaczenia.